Zapach gumy pomieszanej z benzyną, ze smarami. No <laughs> nie wiem, no dla mnie to jest coś pięknego. Nie wiem, Tomek, jak dla ciebie.
Ja mam gęsią skórkę normalnie.
No Tomek ma gęsią skórkę. Ja chyba też już zaczynam mieć gęsią skórkę. Jesteśmy w Muzeum Techniki Wojskowej "Gryf" w Dąbrówce koło Wejherowa. W muzeum tym jest wiele eksponatów, które można było zobaczyć w filmach, między innymi w Czasie Honoru czy w produkcjach Bogusława Wołoszańskiego. Co dokładnie tutaj się znajduje, to zobaczycie już za chwilę.
A Muzeum Techniki Wojskowej "Gryf" znajduje się na terenie byłych koszar. E, tutaj słuchajcie, tutaj przede mną jest tablica, ja będę czytał z tej tablicy, dlatego że nie jestem w stanie wam tego nagrać, bo to jest na takiej lustrzanej powierzchni i kompletnie nic nie widać na kamerze. W tych koszarach w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do dwa tysiące jeden pełnili służbę na Straży Granic Powietrznych Polski żołnierze z dwudziestego piątego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej miasta Dąbrówka. E, tam jest potem wyszczególnione, kto, tym, kto tą jednostką dowodził. I na końcu podstawowym uzbrojeniem dywizjonu był przeciwlotniczy zestaw rakietowy S siedemdziesiąt pięć M Wołchow. Tak więc jesteśmy na terenie byłej jednostki wojskowej, jednostki obrony powietrznej kraju. A teraz wchodzimy do schronu.
Ciekawe to jest.
A w schronie znajduje się wyposażenie niemieckiego warsztatu polowego z okresu drugiej wojny światowej.
Tylko tyle?
No tutaj tylko tyle jest, bo to jest mały schron. To co ty chcesz? Ale patrz, nawet tokarkę mieli.
Deutz. Deutz.
Deutza, no.
Deutz, Deutz.
To pewnie agregat chyba. Nie, napęd do tokarki.
E, słuchajcie, tego się nie spodziewaliśmy, bo na terenie Muzeum Techniki Wojskowej znajduje się takie, można powiedzieć, mini muzeum motoryzacji. E, jak tutaj weszliśmy z Tomaszem, to po prostu zaniemówiliśmy. E, od, nie wiem, nie wiem czy maluch jest, ale duże Fiaty, Polonezy, Cinquecento, Volkswagen Polo. Jest maluch, tak? Jest. Tomek mi mówi, że jest maluch, rzeczywiście tam jest maluch, Nysa i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie, ja nie będę się tutaj rozgadywał. Po prostu zobaczcie to. Czy ktoś poznaje tego pana? A, słuchajcie, jesteśmy pod wielkim wrażeniem tego małego e, muzeum motoryzacji, tak to nazwijmy. Chociaż z tego, co widzieliśmy, to tam jeszcze są inne części, zaraz tam przejdziemy. E, auta są w znakomitym stanie. W znakomitym, słuchajcie, to nie, nie wiem. Tutaj to są albo dobrze, bardzo dobrze odrestaurowane za grube pieniądze samochody, albo tak naprawdę utrzymane w takim dobrym stanie. E, większość, o ile wierzyć tablicom, które na nich są, jest po prostu stanami wojskowymi, bo mają wojskowe tablice. Zobaczcie. To są typowe, typowe tablice wojskowe z P R L-u, czyli U N U, czy tam inne U N, w każdym razie pierwsze dwie litery e, świadczyły o tym, że auto jest na blachach wojskowych i jest w wojsku. Tutaj z kolei mamy Fiata Mirafiori. Zobaczcie, na tablicach zielonych. Tablice zielone były wydawane cudzoziemcom zamieszkałym w Polsce. Tak więc auto prawdopodobnie, o ile wierzyć tablicom, które są tutaj na aucie, auto było własnością jakiegoś cudzoziemca, który mieszkał w Polsce. Zresztą to Mirafiori jest po prostu w stanie idealnym. Mówię, no tutaj wszystkie te auta są w stanie idealnym. To trzeba zobaczyć na żywo, bo kamera tego na pewno nie odda. Dobra, słuchajcie, idziemy do następnej części. Wow!
Zestaw rakietowy. E, słuchajcie, ja tam się może tak bardzo nie znam na tych typach i tak dalej. Na pewno to jest Z I Ł. I już idziemy zobaczyć, e, co to konkretnie jest. Na pewno, na pewno zestaw rakietowy. Dobra, zaraz zobaczymy, co to jest.
No ty, to robi wrażenie.
Nie ma tutaj żadnej, żadnego oznaczenia, więc no nie wiem, jak, to się, jak się ten zestaw rakietowy nazywał. Jeżeli ktoś wie, to napiszcie w komentarzu, ale robi to naprawdę duże wrażenie. A poza zestawem rakietowym są tutaj autobusy. No muszę powiedzieć, że jesteśmy z Tomaszem pod wielkim wrażeniem tutaj tego muzeum. Ach, czujemy się naprawdę, to już mówiłem, jak dzieci w sklepie z zabawkami. Ale powiem tak, każdy miłośnik motoryzacji wyjdzie stąd bardzo zadowolony. Idziemy do trzeciego, do trzeciego, do trzeciego magazynu, tak to nazwijmy. Idziemy do trzeciego magazynu. Tam są też jakieś auta. Z tego co wiem, to chyba jakieś straże pożarne. No, dzieci Tomasza są tutaj zachwycone tym wszystkim. I wcale się nie dziwię, bo my również. Hmm. Powiem tak, to co tutaj widzę na tych wszystkich trzech halach, to jest moja młodość, można powiedzieć, bo z wszystkimi tymi autami spotkałem się u progu swojego życia. Czyli dawno, dawno temu, tak, jestem już taki stary. E, Straż pożarna.
Mogę powiedzieć, że jedynym takim mankamentem, no może, no jedną taką niedogodnością jest to, że te auta są ustawiane tutaj dość ciasno. Nie da się wejść tutaj w ogóle, nie da się wejść, jak widzicie są sznury. Nie da się wejść do tyłu tych aut. To może jest jedyna taka niedogodność, ale i tak obcowanie z tymi autami to jest dla mnie po prostu niesamowite przeżycie. Tutaj na zewnątrz stoi jeszcze taka oto karetka, również na wojskowych numerach U E R dwadzieścia pięć sześćdziesiąt dziewięć. Być może to karetka z tej jednostki, zobaczymy, tam jest jakaś kartka. Polonez karetka. Nie, to tylko, to tylko e, taka reklamowa. A tutaj stoi policja starej daty, w starym malowaniu. Skoda Octavia. Początek lat dwutysięcznych, tak przypuszczam. Dobra, słuchajcie, teraz idziemy dalej. Jesteśmy w kolejnej, w kolejnej hali. Tutaj troszkę takiej zbieraninki, ale mamy na przykład Lublina pięćdziesiąt jeden. Auto, auto którym, którym jeździł kapral Wichura w Czterech Pancernych. Tak to wygląda. Tam, tam to był gaz, z tego co pamiętam. Gaz pięćdziesiąt jeden, a to jest Lublin. Dobra, słuchajcie, mówię, moja, moja... Nie, dobrze, Lublin pięćdziesiąt jeden, zobaczcie. E, moja znajomość tych tematów nie jest też może najwyższa. Ja to lubię oglądać, ale jakoś tak może specjalnie się nie uczę na pamięć tych wszystkich nazw. E, armaty, haubice, wszystko czego chcecie. Przed nami e, fragment czołgu T siedemdziesiąt dwa prawdopodobnie, ale nie wiemy w jakiej wersji. Zastanawiamy się z Tomaszem, co to mogło być.
Ja, możliwe, że to będzie ten, no.
To jest to, no, to, to jest to T siedemdziesiąt dwa, bo tutaj stoi drugi, bardziej kompletny.
O,
Możliwe, że z tych dwóch powstanie jeden. Tak wygląda, słuchajcie, w przekroju T siedemdziesiąt dwa. Stalowy szkielet. Wieża, wieża w tym momencie to jest jakaś wieża prawdopodobnie e, szkoleniowa. Albo taka zrobiona tylko, żeby było widać, co jest w środku.
A tutaj czeski kołowy transporter opancerzony Scott R dwa A M. Jestem taki mądry, bo przeczytałem. A obok niego ten sam Scott w przekroju. Tak to wszystko tutaj wygląda w środku. Czyli tak wygląda stanowisko kierowania tym pojazdem. Silnik w tym miejscu. A tutaj przedział desantowy, w którym mieściło się bodajże chyba ośmiu członków załogi. No i oczywiście śruby, ponieważ Scott jest transporterem pływającym. Tak to wygląda tutaj na całym transporterze. Czyli śruby z, mm, ze sterami do zmiany kierunku. Teraz wchodzimy do hali, gdzie jest sprzęt raczej z drugiej wojny światowej chyba. Kolejna hala, hala z ciężarówkami. Zaczynamy od Stara dwadzieścia pięć. Kolejna hala z ciekawymi eksponatami. Tutaj samochody osobowe, motocykle. Więc, mm. Słuchajcie, zapach typowego starego garażu. Zapach gumy pomieszanej benzyną ze smarami. No <laughs> nie wiem, no dla mnie to jest coś pięknego. Nie wiem, Tomek, jak dla ciebie.
Ja mam gęsią skórkę normalnie.
No Tomek ma gęsią skórkę. Ja chyba też już zaczynam mieć gęsią skórkę. A, słuchajcie, to jest nie do opisania. Ja powiem tylko tyle. Miałem to powiedzieć później, ale nie będę się już wstrzymywał. E, to miejsce to jest absolutne must have dla wszystkich tych, którzy interesują się techniką wojskową, motoryzacją w ogóle. To jest miejsce obowiązkowe. Obowiązkowe. Tutaj trzeba po prostu przyjechać, trzeba to wszystko zobaczyć.
Ach, oczywiście wszystkie namiary będą na dole. Bilet kosztuje trzydzieści złotych od osoby. To powiem Wam, że to nie jest wygórowana kwota jak na takie muzeum. Rodzinny bilet kosztuje siedemdziesiąt złotych. Ja Was tutaj serdecznie zapraszam, bo naprawdę warto tutaj przyjechać. Naprawdę warto tutaj przyjechać, jeżeli interesujecie się motoryzacją czy techniką wojskową. Przyjeżdżajcie, oglądajcie i chłońcie, chłońcie tą motoryzację całym sobą. Na terenie muzeum znajduje się restauracja, restauracja tradycyjna. Przyszliśmy, przyszliśmy tutaj zjeść sobie obiad. Wojskowa grochówka, jakieś drugie danie, nawet nie wiem, co tam Ania zamawia. Jak przyniesie, to Wam pokażę. Ach, jeszcze raz powtórzę, polecam Muzeum Techniki Wojskowej "Gryf" pod Wejherowem. To jest naprawdę świetne miejsce. Grochowa. Słuszna porcja grochówki za nami. Znaczy Ania jeszcze kończy. Czeka nas jeszcze drugie danie. Ciekawe, czy je zjemy i będzie wyglądało w ogóle. A na drugie danie shoarma. No i po obiadku. Cenowo też bardzo fajnie, przystępnie. Taka shoarma, porcja takiej shoarmy z frytkami, surówką i sosem czosnkowym trzydzieści złotych, więc bardzo przyzwoita cena. Grochóweczka osiemnaście złotych. Jest dobrze, najedliśmy się jak bąki. A teraz będziemy odpoczywać.
Strzelamy tylko i wyłącznie do niebieskich, nie?
Mhm. To się będzie pojawiać coś, czy po prostu mam się strzelać?
Proszę?
Będzie się coś pojawiać, czy po prostu mam strzelać do tych niebieskich? Tak sobie od razu.
Tak, od razu. Jak trafisz, to można brzęczy, nie?
Mhm.
Było słychać.
Jeszcze pamiętam. Co nieco.
Dobra, połóż magazynek, weźcie słuchawki.
Tutaj dobra.
Działaj.
To było dawno temu.
Odbezpiecz.
Gdzie jest, kurde, bezpiecznik, bo nie pamiętam. Tu jest, no właśnie.
Przeładuj. Weź sobie na podpórkę, połóż go. Będziesz celniejszy. Do niebieski. Trafiony. Wypnij magazyn. Sprawdź komorę. Pusty.
Pusta.
Strzał kontrolny. Zabezpiecz. No i czyli nic nie zapomniałeś.
No.
No działaj. Lupa w kierunku celu. Odbezpiecz. Przeładuj. No.
Nie wierzę.
To, co przed chwilą widzieliście, <laughs> to strzelnica tutaj na terenie muzeum. Postanowiliśmy sobie z Tomaszem przypomnieć dawne lata, <laughs> lata z wojska i postrzelaliśmy sobie z kałasza. sześć złotych za jeden strzał. No cena taka sobie, powiedzmy. Natomiast wrażenia <laughs> niesamowite. Można sobie znowu przypomnieć, ach, czasy wojska. Dobra, słuchajcie, idziemy do aut i za chwilę jedziemy pewnie dalej.